Dzień dobry. Dzień dobry w nowym roku, po nowym roku. No już minęło 21 dni roku bieżącego. Witam Was serdecznie. Jak zwykle sponsorem mojego odcinka jest mój ogród, w którym spędzam lwią część czasu weekendowego, dlatego że tak no nie bardzo nie chce mi się jeździć. Jak jest pogoda taka, powiedzmy, no jednak analna, no bo zima przyszła do Szkocji, mróz fecił, a śniegi opadły. Może będzie widać, jak resztki śniegu topnieją, bo idzie ocieplenie wreszcie. A propos ocieplenia. Przed podwyżkami prądu i gazu ja płaciłem za prąd, gaz miesięcznie około 60-70 funtów. Później na wiosnę przyszła podwyżka, gdzie zacząłem płacić około między 70 80, no bo ileż można samemu wydać pieniędzy, żeby dupsko ogrzać, tudzież wyprać, ewentualnie nakarmić. No w październiku przyszła potężna podwyżka. No i Wielka Brytania z okazji tego, żeby przeciwdziałać takim właśnie drastycznym podwyżkom, stwierdziła, że da każdemu domostwu, co wcześniej już mówiłem, każdemu domostwu kwotę 400 funtów w rozbiciu na 6 miesięcy, to wyszło po 67 funtów miesięcznie. No ale jeśli ja pracuję 5 dni w tygodniu, wychodzę rano bladym świtem, wracam popołudniem, no to przychodzę, wykąpię się, podgrzeję mieszkanie do tam pewnego tam pułapu, nie? No i idę spać. No i tak się okazało, że płaciłem około 100 funtów miesięcznie po podwyżce, no i dostaję się dotację, to właśnie 67 funtów, gdzie ja tego pułapu nie przekraczam, tam 100 chyba 8, dostaję 67 z powrotem, czyli płacę 30 parę. <laughs> No, śmiech na sali. Nie? No, to tyle z takich nowości ekonomicznych. Na końcu listopada, początek grudnia pojechałem do Polski, żeby się tam zintegrować z Polską. Oczywiście zobaczyć się, wyściskać moją szanowną, kochaną rodzicielkę, prawda? Pozdrawiam, mamo. No, spędziłem tam parę dni. Oczywiście, no, się pokropiło tu i ówdzie w niektóre dni. Pierwszą noc spędziłem u kolegi. Rafał, dziękuję. Gdzie posiedzieliśmy, pogadaliśmy. No tam było jeszcze parę kumpli z klasy, gdzie było dużo tematów o wojsku, bo to wszystko teraz wojskowe na wotach, nie? I bardzo dobrze, no ale tak pogadali o wojsku. Później z Rafałem sobie później pogadałem. No oczywiście rano przyjechałem do siebie, no czy do siebie, do miasta, w którym wychowałem się, powiedzmy, dorosłem.
I wchodząc po różnych miejscach, przybytkach usługowych, mniej lub bardziej użytecznych publicznie, no znowuż to, co wcześniej mówiłem. No kurczę, wchodzę, nie wiem, do sklepu, do gdziekolwiek i taka mina, czego, nie? Nie wiem, no chciałbym coś kupić, nie? A co pan chce? No tak patrząc po gębofonie, jak ktoś wyraża w ten sposób chęć obsługi klienta, stwierdziłem, że no nie chce mi się, kurwa. No ale tutaj w tej materii chciałbym właśnie stwierdzić, że coraz więcej, coraz częściej miejsc i coraz młodsi ludzie właśnie podchodzą do sprawy, mówię o tych, którzy serwują do jakąkolwiek usługę, zaczynają się coraz częściej i szerzej uśmiechać. To jest naprawdę bardzo miłe. No bo jeśli my jako petenci, tudzież klienci wchodzimy do jakiegoś, nie wiem, przybytku i chcemy coś i ktoś nam mówi, no dzień dobry, <laughs> jak miło pana widzieć, no fantastycznie, no i gadka się inaczej klei, bla, bla, bla. To zaczyna się dziać w Polsce coraz lepiej, no. Bardzo fajnie, no ale niestety w przytłaczającej większości to jest tak, czego? Zaczęło mnie gardziołko zdziebko pobolewać, bo tam się przeziębiłem. Kaszelek. Wchodzę do apteki. Tylko pani, no maks tam 35 lat miała, zblazowana, nie? To jest. Ja mówię, serio? Tak sobie myślę, serio? Co jest, kurwa, do kogoś, kto chce pieniądze wydać, nie? Ja nie mówię, że to mają ścielić czerwone dywany, czy kurwa z goździkami zapierdalać do klienta. No ale jakiś uśmiech by się przydał, nie? Aczkolwiek z drugiej strony po prostu jeśli uśmiech moim zdaniem wywoływał i zawsze wywołuje uśmiech, czyli jak wchodzi się do jakiegoś miejsca z uśmiechem o dzień dobry, no to tam, no, w większości jest to, że ktoś zareaguje właśnie w taki sposób normalny, właśnie uśmiechnie się, dzień dobry, nie? No ale niestety nie zawsze. Aczkolwiek jest światełko w tunelu. Mam nadzieję, że lat, nie wiem, za 10, 15, 20 Polska dogoni jednak Zachód w tej materii. Nie? No Zachód, chociażby Wielką Brytanię, gdzie ja tu się z tego naprawdę bardzo cieszę, gdyż gdziekolwiek człowiek nie idzie, z kim nie rozmawia przez telefon, nie jest, no to tam jednak z uśmiechem witają, pytają się, jak minął dzień. To są niby oblatane frazesy, ale jednak stwarzają taką, może nie więź, ale taką przyjemną atmosferę. To jest fajne, to jest naprawdę bardzo miłe. No i po prostu też mówię, że tam uśmiech wywołuje uśmiech. Pamiętam, poszedłem, byłem w Empiku, była za ladą dziewczyna, no to młoda dziewczyna, maks 20 parę lat, no widać, bo dziewucha to była zabiegana, no dużo klientów tu tego, no zmęczone dziewczę, bo tam dochodziła to, nie wiem, godzina 16, nie? I tak widzę po prostu, ja zamówię z książkami, szukam to, tam już część książek miałem w ręku, Przechodzę, ona taka zabiegana, tak się patrzę, patrzę, patrzę się na nią, mówię, o, ale bardzo ładnie wyglądasz w tych okularach, nie? I nagle na jej twarzy rozbłysła jutrzenka. Dziewczyna tak widać, złapała jakby oddech na chwilę, uśmiechnęła się tak, o, jakie to miłe jest, nie? A gościu taki za mną z tyłu stoi, no ale kiepski podryw, nie? Ja tak się odwracam, mówię, to nie był podryw, po prostu powiedziałem komplement osobie, która jest zmęczona, ale zasługuje na to, żeby ją potraktować miło, prawda? I tam się fajnie rozmawiało, tam w trakcie wymiany książkowo-pieniężnej, prawda? Podziękowałem, trzymałem, życzyłem pozdrowienia, papa i poszedłem, prawda? No ale niestety większość jeszcze w Polsce jest tak, że ktoś coś chce kupić, no to czego, nie? Kwintesencją, wisienką wręcz na torcie było to, jak ostatni dzień byłem w Polsce, tam się z hotelu wymeldowałem, pojechałem do mamy do śniadania, no siedzimy, rozmawiamy, rozmawiamy, ja mówię, mamuś, no, zamówisz mi taksóweczkę? Oczywiście nie ma sprawy. I pech, no. Grudzień, początek grudnia, no chciał to, że napadało naprawdę sporo śniegu, naprawdę tam parę centymetrów tego śniegu nakapało w ciągu tych paru godzin od poranka wczesnego. No i przyjechała taksóweczka, no to ja, torba jedna, w drugiej rąsi druga torba, człapię do <laughs> schodów, otwieram drzwi, no i podchodzę do taksówki, no i jak powiedziałem, nie oczekuję czerwonych dywanów ścielących się na mój widok cudzych kurwa dzieci z kwiatami mnie witających, ale żeby chociaż szczególnie w taką pogodę, kiedy kurwa śnieg jest naprawdę głęboki, ja nie będę stawiał swoich toreb po prostu na śniegu, żeby je zamoczyć, nawet przez te parę chwil, żeby sobie drzwi otworzyć i stoję i czekam, aż mi gościu drzwi otworzy. No jeśli on serwuje usługę jako kierowca, no to przydałoby się jakiś pewien taki po prostu no serwis dla ludzi, no nie? Typu, że otworzyć po prostu, może otworzę bagażnik albo coś, no cokolwiek, zainteresować się. No nic, a ja stoję i czekam, nie? Ja mówię, wreszcie to nie minęło chyba dobre z 2 minuty. Ja mówię, no ale Jimmy otworzysz chyba, nie? On, bo co? Ja mówię, bo jajco, no kurde, człowieku, widzisz, jest śnieg, jest, nie będę stawiał toreb na mokrym śniegu, no chociaż drzwi mi otworzyć, już nie mówię o bagażniku. No wykulał się, no ale chyba panu to nie odpowiada. Ja mówię, słuchaj chłopaku, nie, z pełnym szacunkiem, ale no, miłe jest być miłym, prawda? Ty tutaj serwis robisz, no nie oczekuję wiele, ale chociaż po prostu pomóc mi z torbami, wrzucenie się, to było takie bardzo, bardzo na miejscu, prawda? No tym bardziej, jak każdy cywilizowany człowiek, jeśli właśnie w takich usługach no, jest normalnie człowiek potraktowany, to zawsze wrzuci tam troszeczkę parę groszy więcej tam obok tego rachunku, żeby docenić właśnie tą osobę, która przyszła i po prostu no, tam zrobiła, no, w sumie, co do niej należy, no ale to nie, no, miło po prostu podziękować w ten sposób takie pieniądze. No pieniądze się zawsze każdemu przydadzą, prawda? No i otwiera drzwi z takim kurwa fochem, no chłopak z 25 lat miał, z takim wielkim fochem, nie, kurwa mać, no ja wsadziłem tą torbę, no fantastycznie, dziękuję bardzo, prawda?
No i jedziemy. Jedziemy, jedziemy. No i gościu słuchał, ja nie mam do tego nic, jak to, jakie muzyki słucha, prawda? W ogóle, kompletnie. No ale jeśli ta czyjaś muzyka, która mi akurat nie odpowiada, wiesz, napierdala mi nad uchem, kurwa, cały czas albo coś, no czuję pewien dyskomfort, prawda? Jeśli chcę posłuchać swojej muzyki, no to słuchaweczki i tam nikogo, wiesz, naokoło sobie nie uprzykrzam nikomu życia, prawda? Słuchaj, tam chłopak jakiś tam hip-hop słucha, bla, bla, bla. Ja mówię, przepraszam cię bardzo, czy mógłbyś to troszeczkę ściszyć, bo ja naprawdę nie traktuję tej muzyki po prostu dla mnie poważnie, a poza tym, no nie każdy ma około słuchać tego, co muzyki. Nie? A czego pan słucha? Ja mówię, akurat to jest tam nie twój interes, chłopaku, no ale proszę ściszyć tą muzykę, nie? No, atmosfera była kwaśna w tej <laughs> taksówce, prawda? Zajeżdżamy pod dworzec PKP, gdzie musiałem swoje cielsko wdupić do pociągu, żeby dojechać na lotnisko, tam jakąś godzinkę pociągiem, zresztą bardzo fajnym, <laughs> za kurwa grosze. No naprawdę grosze, to mnie zaskoczyło. Bo teraz słyszałem, że były podwyżki na PKP. No ale wtedy to zapłaciłem naprawdę marne grosze, no nieważne. No i gość, i wiesz, no chyba sobie teraz pan poradzi, nie? Ja mówię, z otworzeniem drzwi <laughs> sobie poradzę. No i kurwa wychodzę, chyba Skoda, nie? Skoda Octavia. Wychodzę, podchodzę z tyłu do kufra, no łapię za klameczkę, a tu kurwa nie idzie, nie? Raz, drugi, trzeci, no mówię, no <laughs> nie będę się szarpał, no nie mój kurwa samochód, nie? Prawda? A gościu tak otworzył drzwi i tak, <laughs> co? Nie umie sobie pan otworzyć kurwa bagażnika, nie? Ja tak mówię, no widzisz, i tu bagażnik potrafi zaskoczyć, nie? Wyszedł, szarpie się z tym kurwa bagażnikiem, nie? <laughs> Napierdala i kurwa tak po 15 sekundach nie odblokowałem kurwa przycisku, nie? No zmieszał się przepotężnie, prawda? Zmieszał się no przepotężnie, no. Serwis, no kurwa najgorszy, no tam starsi taksówkarze, tacy mający, nie wiem, 40, 50 czy tam w górkę. Ja już nie mówię, że tych ich pamiętam ze swoich gówniarskich czasów, no ale jasne, zawsze klient podchodzi, otwiera drzwi, może panu pomóc i wiesz, biegnie poza, no nie, spoko, poradzę sobie, tylko proszę mi otworzyć bagażnik albo drzwi, to sam to wrzucę, nie? I to jest takie normalne, no bo oni są jednak firmą usługową, no oczekują jakiejkolwiek tam gratyfikacji, która jest zapłata za przejazd, a zawsze coś tam się wrzuci więcej, prawda? Żeby było coś na waciki. No ale kurwa, ten młody gówniarz kompletnie, no kompletnie. Wiele razy jeździłem taksówkami tam właśnie u siebie tam na wsi. No i to było chyba trzeci albo czwarty przypadek w ciągu to chyba 2 lat. No tak nie bardzo, nie? No i zadzwoniłem do rodzicielki, która zamawiała tą całą, jak to się nazywa, usługę. No powiedziałem jej, że to było normalnie obraz nędzy rozpaczy, to co tam mnie przytrafiło. No i później mama zadzwoniła właśnie do tej całej firmy przewozowej, no wyraziła w moim imieniu swoje niezadowolenie. No to tam przyjechali później i z kwiatami, mama mówiła później z kwiatami, bombonierę chyba 50 funt, 50 zł, przepraszam, jej dali. Co mama powiedziała, no nie, no bo to syn jechał mi co tam wisi tutaj powiewa lata, nie? No ale uparli się, no mówię, no okej, no weźmie, prawda? No także jednak na samym końcu firma potrafiła się zachować. No to bardzo miłe jest, nie? I właśnie będąc po prostu w różnych miejscach tam u siebie na wsi, gdziekolwiek idąc, jadąc i widzę, że po prostu jak ludzie no tak bardzo po prostu, nie mówię entuzjastyczny, ale po prostu, żeby być miłym, nie reagują w ten sposób, to wtedy naprawdę tęsknię za Szkocją. Naprawdę. No ten, kto może, kto był w Szkocji, kto może mieszka tutaj w Wielkiej Brytanii, ten, kto może był, widzi tutaj, że ludzie nie zwracają po pierwsze na siebie uwagi, ale jak już zwrócą, to mówią cześć, nawet jak się znają, dzień dobry, jak minął dzień, jak się masz, prawda? No to tym bardziej człowiek wchodził do autobusu, no to kierowca się przywita, cześć, co u ciebie słychać? No fajnie, dziękuję, takie niby nic, a to jest kurwa naprawdę bardzo dużo, bo człowiek się czuje naprawdę miło. Zarzucają Brytolom, oczywiście Szkotom też, że to jest takie po prostu, takie na pokaz. Że tu będą ci miłym, a za uszami tam z tyłu, za twoją policą, potylicą będą napierdalać na ciebie. No ja mam grubą skórę, ja się tym kurwa nie przejmuję. Pierwsze jest właśnie, pierwszy kontakt między ludźmi jest dla mnie najważniejszy, który buduje, może nie następne tam, nie wiem, sytuacje, ale to jest takie miłe. No to jest kurwa miłe, prawda? Nie chcę tam gadać na mój temat, że jestem Polakiem albo coś tam przyjechałem kraść pracę, bla bla. Ja mam to w dupie, ja tego nie słyszę. To mi naprawdę nic nie przeszkadza w moim życiu i nie spędza mi snu z powiek. Ważne, że ja wszedłem do czegoś, gdzieś do autobusu albo na przykład cześć i mówi mi, jest miły, dzień dobry, co u ciebie słychać, prawda? <clears throat> No i lądując u siebie, przepraszam bardzo, herbatka z prądem, no bo chłodno jest oczywiście cały czas. A ja tu w ogrodzie, jak widzicie, kurde, bluza, druga bluza, termiczna bluza, pod spodem jeszcze koszulka termiczna, prawda, kurde, na dupie też wielorakie warstwy, na cebulę, to by, kurde, kurnik nie zmarznie, no właśnie, człowiek młodszy się, kurwa, nie robi teraz, to byle co może człowieka zaatakować. No i lądując właśnie, na lotnisku, no i zapierdalam z tą torbą, <clears throat> z jedną, z plecakiem, no i kurwa stoi tam, że wiesz, no coś do odprawy, prawda, no to idzie w tą lukę, bo no niestety też, no tam trzeba cła płacić, jak ktoś ma coś tam przywozi, prawda, ponad To, co można. No i kurwa stoi tam paru, wiesz, właśnie chłopaków, tam z policji celnej, nie, no dwóch stoi oczywiście stało pod bronią, zawsze to jest, nie, no chociaż na wsi w Edynburgu to tam nie było nigdy żadnych takich problemów, nie, no ale stoją, są takie wymogi, prawda, no i widzę po jednemu, kurwa, z peska, no widzę, że Polak, no widzę. I on się patrzy na mnie, a ja kurwa obładowany, no fakt, torba taka wymiarowa, jako powiedzmy bagaż ten podręczny, limitowany tam z 20 kg, <laughs> ale tak upakowany kurwa na maksa, nie? Plecak to jest taki lekko przekraczające normy, <laughs> jeśli chodzi kurwa o wymiary, nie? <laughs> No bo tam książki miałem, parę rzeczy, tam to sobie więcej kupiłem w Polsce, głównie książki. No i patrzy się na mnie. Ja mówię, na bank mnie kurwa zaczepi, na bank, nie? A byłem taki zmęczony. Poprzedniej nocy no mało spałem, bo tam się długo żegnałem z obsługą hotelu, w którym spałem, którym tam znajomi z lat pobytu jeszcze w Polsce. No tam, nie mówię tam, że było bardzo dużo wódeczki, to troszeczkę kapeńkę, to oczywiście kapeńkę było, no ale tam mało siedzieliśmy, to późno nawet gadaliśmy tam w restauracji o wszystkim i o niczym. No i nie dospałem, spałem może 3 godziny jeszcze. Kapnąłem sobie w samolocie. Ja w dżemie, o, samolot wystartuje, jak jestem zmęczony, to <laughs> czapka na dekiel. <laughs> Kurwa, i śpię, bo budzą mnie, co? Lądujemy. Ja mówię, no to fantastycznie. Ile leciałeś? Nie wiem, z 15 minut, nie? A samolot zapierdala 2 godziny tam z hakiem. <laughs> Ja mam taką melodię do spania, nie? No. W samolotach, w samochodach, w pociągach takich. No kiedyś za gówniarza jeździłem na takie różne, wiesz, wycieczki, czy tam kolonie. Pamiętam, mama ładowała we mnie aviomarin. Kurwa, autobus ruszył, <laughs> trzy wertepy, a kobieta, już kurwa, żygałem. Żyg. <laughs> Ja pierdolę. Jeden żygnął, drugi Paweł, puścił trzeci też, no kurwa, cały autobus żyga. No bo ten się zażygał, bo ma chorobę lokomocyjną, tam to zobaczył pamfleci, to go wzruszyło i no tak kurwa, wielkie żyganie w autobusie. No i później mi przeszło. I teraz mam tak, że właśnie wchodzę do jakiegoś ośrodka lokomocji, to ja już śpię. Fantastycznie. No, starzy ludzie tak mają, że drzemią w takich bardzo nieoczekiwanych, kurwa, miejscach, tudzież sytuacjach, potrafią przysnąć wszędzie. No i wylądowałem. No i idę z tymi torbami, no i widzę, kurwa, po twarzy, no on jest Polakiem, na bank, kurwa, i widzę, się na mnie patrzy, nie? Kurwa, zmęczony, takie gały, kurwa, idę z tymi torbami, no i oczywiście przechodzę, aha, miałem słuchawki w uszach, <laughs> przeszedłem obok niego, idę sobie, nie? A tak patrzę, ludzie prawo, i tak się patrzą na mnie ludzie z lewo, prawo, tak, i słyszę jakiś, kurwa, głos, nie? Mówię, wyciszyłem słuchawkę, <laughs> no stój, stój, ja się odwracam, ten za mnie, za mną zapierdala, nie? Pięknie.
I tam wiesz, no, bo od razu gadka, przepraszam bardzo, skąd pan leci? No słyszałem po akcencie, mówię po polsku, z Edynburga, z Gdańska lecę, z Edynburga. <clears throat> A gdzie pan mieszka? Ja mówię, kurwa, w domu mieszkam, nie? Tak się na niego patrzę, w domu mieszkam, nie? A pan przyleciał tu do kogoś? Nie, ja przyleciałem tu do siebie, to jest mój dom, ja tu mieszkam od ponad 16 lat. Jeszcze jakieś pytania? O co pan wiezie? Ja mówię, słuchaj chłopaku, ja naprawdę nie mam czasu, jestem bardzo zmęczony, coś ci nie pasuje, to idziemy tutaj na odprawę celną, będziemy wypakowywać, będziemy zapakowywać, spoko, nie ma sprawy. Nic nie wożę, co by tam cię, nie wiem, mogło cię jakoś, nie wiem, zestresować albo coś by sprawdzić. No tam wiozłem wódeczkę oczywiście w wymiarach normalnych. Przepraszam, dla kolegi wiozłem tytoń, bo tam się napaliłem taki jeden tytoń. Tam w Polsce był, nie? Ja mówię, no słuchaj, to jedziemy, bo ja naprawdę nie muszę, jestem zmęczony, jest kurwa, dochodzi 23, jestem zjebany, nie? Ale nie ma co się denerwować. Ja mówię, słuchaj, kurwa, prawie 80 ludzi wyszło z tego samolotu. Nikt nie został zaczepiony, tylko kurwa stałeś, patrzyłeś się na mnie, kurwa, Polaka wyczułeś, że idzie, coś będzie szmuglował, nie? No widać, że tak, no dobra, spoko, spoko, przepraszam, <laughs> luzik, nie, żółwik, żółwik, idę, mówię, kurwa mać, nie, tylko ja. No pech, kurwa, jak zwykle, nie? <laughs> To tak samo jak właśnie z samolotami z dziećmi. Stoję, kurwa, do kolejki, nie? Czekam, kurwa, żeby tam przejść, paszport pokazać, bilecik wdupić się do tej, kurwa, awionetki. <laughs> Konstrukcji, kurwa, mało pewnej, nie? <laughs> Ja pierdolę. No i tam widzę, no kurwa, często jest, że ktoś stoi, no z dzieckiem, no takie, kurde, nie? Że trzeba je tam pójść tak, żeby sobie coś tam pochlipało, pospało. Ja mówię, kurwa, no jakbym widział dzień świra, no kurwa, na bank będzie, kurwa, obok mnie, albo w promieniu, kurwa, 1,5 metra. No i zawsze tak jest, 99%. Jak jest, kurwa, takie małe dziecko, to kurwa, albo nie daj Boże obok mnie, albo siedzenie, kurwa, dalej, czy rząd dalej, albo siedzenie przede mną, albo siedzenie z tyłu. Nie, ja nie mam nic przeciwko dzieciom. No ale wiecie, no nad dziećmi nie da się w niektórych sytuacjach zapanować, prawda? No bo to samolot leci, startuje, różnica ciśnień, po prostu to dziecko może odczuwać, no i wydrzeć gębofon. Japę <laughs> zacznie drzeć, nie to, żeby wszystkich wkurwić naokoło, ale po prostu tak dzieci reagują, to jest normalne. Ja siedzę, mówię, ja pierdolę, kurwa, serio, nie? No ale tam, no, nawet jak dziecko tam głośno darło, to muzyka <laughs> na cały gwizdek, 15 minut zawsze udało mi się przespać, nie? No i wychodząc z tego lotniska, <clears throat> pomijałem tego gościa, co tam mnie łapał, Polak Polaka złapał, nie, bo na pewno coś kurwa wiezie. Wychodzę przez lotnisko, no i kieruję się na postój taksówek, nie? No, taksówka, szybko do domu, prysznic, pranie zrobić, nie? Jakiegoś Drina walnąć, przestałem się walnąć spać, prawda? No i podchodzę po prostu do postoju taksówek, gdzie rząd taksówek stał, prawda? A przy tym rzędem tych taksówek stały trzy osoby, dwie kobiety, jeden pan, facet. I oczywiście tam witali, po prostu gdzie pan jedzie? Ja podałem tam adres. No adres tu się podaje typu właśnie kodem pocztowym, bo praktycznie każdy budynek jest przy, znaczy kilka budynków jest przyklejonych do jednego kodu pocztowego. Czyli na przykład jak gdzieś ktoś mieszka, gdzieś jedzie, to nie wpisujesz numeru ulicy i ulicę i numer, kurwa, nazwę ulicy i numer, tylko po prostu wpisujesz właśnie kod pocztowy Wielkiej Brytanii. I to cię zawiezie to nawet w promieniu 40-50 metrów pod wskazany adres. Czasami tam wpisać można adres dodatkowy i gdzie jedziesz dokładnie w to samo miejsce. No ja mówię, no tutaj jadę na Parkhead. Oczywiście tam postcode podałem, dziewczyna cyk, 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 no fajnie, jak się leciało, skąd pan leci? I taka miła, normalna, kurwa, rozmowa. Prawda, mówię, kurwa, jak ja się cieszę, że wróciłem wreszcie do domu, nie? A kierowca, no nie wysiada, bo ci ludzie tam z obsługi, może panu z panu z torbą, mówię, nie, gdzie kobieto, będzie tam się kręgosłup, krzyż, kurwa, <laughs> zginała nad <laughs> tymi powiedzmy 20 kilami, nie, no tam sam załadowałem się. No chłopak tam, taksówkarz, skądś tam z Azji, bliższej czy dalszej, tam, no typu, no cześć, na długo przyleciałem. Ja się mówię, nie, no ja tu mieszkam, no prawie 17 <laughs> lat. Nie? Mówię, a to długo, bo dopiero 5. I miła, normalna rozmowa, typu cześć, co u ciebie słychać, jak się czujesz, nie wiem, jakie masz plany albo cokolwiek, taka normalna, miła rozmowa. Następny dzień po prostu wychodzę rano, jechałem na miasto, żeby sobie coś tam kupić sobie, bo coś mi tam wpadło mi w oko, pamiętam, no i wchodzę do autobusu, drzwi się otwierają, autobus, dzień dobry, za kierowcę, co u ciebie słychać? Jak ja się, kurwa, <laughs> cieszę, że ja tu mieszkam. Naprawdę. Ludzie są całkiem naprawdę bardzo, bardzo mili. Na ulicy, gdzieś idziesz, przechodzisz, nie daj Boże kogoś potrącisz, to osoba potrącona pierwsza wyskakuje, że przeprasza. Nie dlatego, że czuje się zastraszona, że tam potrącił człowiek po prostu powiedzmy moich gabarytów. No, nie, nieważne. Tu jest taka kultura i właśnie to, co tu mnie to właśnie między innymi to też trzyma. Ludzie dla siebie są mili. Mówią sobie miłe rzeczy. Nawet jeśli ci dupę obrabiają za plecami, bo jestem jakiś tam, kurwa, coś tam Polakiem niedogolonym, starym, nie daj Boże, albo coś. Ja mam kompletnie ambiwalentny do tego stosunek. Mówiąc trywialnie, mam to po prostu w dupie. Dlatego ja tutaj chciałbym zaapelować do wszystkich bardzo głęboko, Mówię, uśmiech wywołuje uśmiech. Nie oczekujmy od tego, że ktoś będzie dla nas miły, jeśli my sami nie jesteśmy mili. Jeśli wchodzą gdziekolwiek po prostu, to uśmiechnijmy się, powiedzmy witam albo coś. Ja właśnie, będąc w Polsce, no tam kilka razy się, bo u mnie na wsi wprowadzili jakiegoś czasu, ponad pół roku, że można jeździć darmowo autobusami, nie? No, bogata kurwa gmina, nie? Dzielnia, nie? <laughs> No fantastycznie. No i kurwa <laughs> zawsze wchodzą do busu, kurwa autobus tam powala, drzwi się otwierają, a wszyscy ci, co kurwa stoją, to się patrzą akurat fu, na tych, co wchodzą. Fu, drzwi się otwierają, kurwa tam 30 par oczu na ciebie. Bo Polacy mają to do siebie, że się kurwa gapią. Ciągle, wszędzie, kurwa i na wszystkich. Ale na chuj zerkasz? No nie wiem, no interesuje cię ktoś tam? Tak bardzo interesuje się kimś? Osobami, które są randomowe są, które przechodzą obok gdzieś tam, co randomowe, durne słowo, przypadkowe, prawda? No też kurwa, no cierpię tego. Tutaj się nie gapią na ludzi. W Polsce się kurwa gapią. Drzwi się otwierają, chuj, wszyscy z autobusu się patrzą, kurwa, kto wchodzi, nie? <laughs> Do autobusu. No i dlatego mówię, bądźmy mili dla siebie. Mówmy sobie miłe rzeczy, bo uśmiech wywołuje uśmiech. Tak samo jak agresja wywołuje agresję, nie? No nie każdy potrafi sobie poradzić z przybywającą agresją i odpowiada agresywnie, prawda? Ale dbajmy o to, żebyśmy byli milsi dla siebie. Że wchodząc gdzieś do miejsca, o, komar, no widzicie, komar, kurde, już. <laughs> A komary tutaj w Szkocji są bardzo takie fajne. Nigdy mi nie urżną, ja mało tego, że mnie nie urżną. Nigdy nie słyszałem, żeby w Szkocji kogokolwiek komar tak upierdzielił, nie, zassał, uciekł i później swędzenie. Czegoś takiego tu nie ma. Komarów chusteczka jest, no już się cieplej robi, to zaczynają fruwać komary, nie? W styczniu. <laughs> 21 stycznia. Nie? <clears throat> Przepraszam, jeszcze mi tam gardziołko troszkę pobolewa. No. Dlatego wchodząc do miejsca, gdzie ktoś coś serwuje, na pewno to jest osoba zmęczona. Nawet jeśli po poranku, no można mniemać, że ta osoba miała zjebaną noc. Pod różnymi względami, albo bardzo zjebaną noc, nie? <laughs> Kurwa zmęczona. Bądźmy mili. Wejdźmy, uśmiechnijmy się, dzień dobry. Kurwa na bank na jakieś 50-60%, ta osoba odpowie tym samym. I jest całkiem inna atmosfera. Człowiek lepiej kupuje, człowiek lepiej płaci, <laughs> prawda? Osoba z drugiej strony się też czuje inaczej.
Tak dopieszczajmy się właśnie słownie, bo to nic nie kosztuje, a zmienić naprawdę można bardzo wiele. I zmienia wiele. Także dziękuję wszystkim, którzy ją oglądali, no tam, których irytuję, wkurwiam <laughs> albo śmieszę, prawda? Takie. Wszystkiego dobrego w nowym roku. Dbajcie o siebie, trzymajcie się, cześć.